Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Zajmijmy się konsekwencjami przegrzania silnika. Nawet najzdrowsza osoba po oparzeniu słonecznym może cierpieć na dezorientację psychiczną. Po kąpieli lub saunie serce czasami boli. Jeśli chodzi o maszynę, jest ona znacznie silniejsza od człowieka, ale wszystko ma swoje granice. Jeśli energia cieplna zostanie przekroczona, nie da się uniknąć nieuchronnego zniszczenia. Zasadniczo przegrzanie ma wpływ na głowicę cylindrów, pojawiają się szczeliny. Aby tego uniknąć, kierowca musi zwracać uwagę na temperaturę silnika. Ale jak pokazuje praktyka, kierowca wykrywa przegrzanie, gdy spod maski wydobywa się para. Wielu kierowców uważa, że przegrzanie silnika występuje najczęściej latem. W rzeczywistości są w błędzie. Wiele takich przypadków w okresie zimowym mówi co innego. Jedną z najpopularniejszych przyczyn jest awaria układu chłodzenia. Od zwykłego wycieku płynu po poważną awarię jednostki. Najbardziej narażoną jednostką jest pompa wodna. Pompa, w przypadku jej rozłączenia lub nieprawidłowej pracy, płyn zaczyna słabo krążyć w całym układzie. Do głównych przyczyn należą również słabe napięcie paska, zużycie lub pęknięcie wirnika. Prawdopodobnie każdy może powiedzieć, że nie ma nic prostszego niż określenie, czy silnik jest przegrzany, czy nie, za pomocą czujnika. Często jednak kierowca po prostu nie zwraca należytej uwagi na ten czujnik, będąc pochłoniętym prowadzeniem samochodu. Starsze samochody nie są wyposażone w alarmy awaryjne w przypadku awarii. Dlatego kierowcy powinni znać oznaki przegrzania silnika i wykorzystywać tę wiedzę w praktyce. Silnik może się przegrzewać z różnych powodów, ale jednym z głównych jest brak płynu w układzie. Z reguły wycieka on niezauważalnie, ale konsekwencje mogą być katastrofalne. Również chłodnica może być słabo chłodzona przez samochód lub mocno zanieczyszczona. Chłodnica jest również wrażliwą częścią układu chłodzenia. Być może kiedykolwiek używałeś niewłaściwego płynu chłodzącego lub po prostu zastąpiłeś go wodą. Z czasem w strukturze plastra miodu gromadzi się kamień. Naturalnie płyn zaczyna krążyć w gorszym tempie. Przegrzanie może być spowodowane m.in. wadliwym termostatem, a płyn krąży tylko w małym obiegu. Również jeśli wtrysk paliwa jest nieprawidłowo wyregulowany, Przegrzanie jest nieuniknione. Pierwsze działanie w przypadku przegrzania silnika wysokoprężnego. Najpierw należy ustalić przyczynę. Zazwyczaj natychmiast sprawdzane są przewody, chłodnica, wskaźnik temperatury i termostat. Nie jest łatwo zrozumieć, dlaczego silnik wysokoprężny nagrzewa się pod znacznym obciążeniem. Jeśli silnik nie jest obsługiwany prawidłowo, przegrzanie jest również możliwe. Na przykład, jeśli stale jeździ się na zredukowanych biegach z wysokimi obrotami, to w niedalekiej przyszłości nie można uniknąć zagotowania silnika. Zdarza się, że podczas ocieplenia zimą przegrzanie jest spowodowane przez izolatory silnika, które zostały zaprojektowane do pracy w wysokich temperaturach. W przypadku wykrycia przegrzania należy natychmiast zbadać jego przyczyny i skutki. Należy wyłączyć silnik i zatrzymać pojazd. Po uzupełnieniu wymaganego płynu należy sprawdzić wentylator i przewody pod kątem prawidłowego działania. Jeśli węże są zimne, termostat przestał działać. W takim przypadku należy wymienić termostat lub po prostu odłączyć zawór, aby zapewnić cyrkulację przez duży obwód. Po wykryciu przegrzania należy wyłączyć silnik i pozostawić maskę w pozycji otwartej. Następnie, gdy silnik nieco ostygnie, należy sprawdzić poziom płynu chłodzącego. W przypadku rozbieżności z normą, należy uzupełnić brakujący płyn. Woda destylowana może służyć jako zamiennik. Silnik wysokoprężny rozgrzewa się. Przyczyny. Konkretne przyczyny przegrzania obejmują przebicie uszczelki głowicy cylindrów. Istnieją dwa sposoby. 1. Przedostanie się płynu chłodzącego do układu smarowania staje się nieuniknione. 2. Przedostanie się spalin do układu chłodzenia. W obu przypadkach dalsza eksploatacja silnika bez naprawy jest niemożliwa. Każdy z powyższych powodów można znaleźć w samochodzie, który był zaparkowany w garażu przez długi czas. Silnik jest umiarkowanie przegrzany, przerwa trwa dłużej niż 20 minut. Konsekwencje mogą być bardzo nieprzyjemne. Niektóre z nich to wypaczone głowice cylindrów. W głowicy cylindrów pojawiają się pęknięcia, wypalają się uszczelki głowicy cylindrów. Średnik tłoki mają pęknięte przegrody międzypierścieniowe. Silnik jest poważnie przegrzany, przyczyny są różne, ale za główną uważa się nieuważną konserwację pojazdu. Podczas silnego przegrzania wszystkie części są podatne na uszkodzenia. Nierzadko dochodzi do eksplozji silnika. Aby zapobiec temu horrorowi, pomaga zapobiegać systemowi czterokołowego przyjaciela, gaśnie silnik. Sposoby określania przegrzania silnika. Prawdopodobnie każdy powie, że nie ma nic łatwiejszego do określenia przegrzania za pomocą czujnika. Ale często kierowca po prostu nie zwraca uwagi na ten czujnik, dając się ponieść prowadzeniu samochodu. Starsze modele nie mają nawet alarmu w przypadku przegrzania. Dlatego kierowcy powinni być świadomi oznak przegrzania silnika. Przy niskim poziomie płynu przede wszystkim zawodzi nagrzewnica, a wszystko dlatego, że chłodnica znajduje się w najwyższym punkcie układu chłodzenia. Również nagrzewnica może przestać działać przy wrzeniu płynu niezamarzającego. W układzie tworzy się korek. Płyn nie dostaje się do nagrzewnicy. Ponadto podczas przegrzania dochodzi do detonacji silnika, naciskając pedał przyspieszenia, kierowca słyszy dzwonienie. Wszystko dlatego, że następuje zbyt duże rozszerzenie ścianek komory spalania i oczywiście zwiększają się szczeliny. W procesie przegrzewania silnika wysokoprężnego w układzie chłodzenia głowicy tworzą się korki parowe. Można to słusznie nazwać najgorszą sytuacją, która może przerodzić się w znaczną stratę pieniędzy. Jeśli przegrzanie nie zostało wyeliminowane po zatankowaniu, należy sprawdzić wentylator. Być może nie ma kontaktu lub bezpieczniki są uszkodzone. Istnieje jeszcze jeden sposób na samodzielne wyeliminowanie przegrzania. Silnik jest uruchamiany i pracuje do momentu, aż temperatura zacznie rosnąć. Następnie samochód jedzie na biegu wstecznym. W ten sposób temperatura powinna spaść. Należy zachować szczególną ostrożność podczas jazdy w dół z włączonym biegiem.